Cześć wszystkim, wyszło nowe AI. Dwa wyszły. A jako Polak oczywiście będę używał tego za darmo, czyli nie będę używał OpenAI, ChatGPT z wizją, tylko będę używał, uwaga, Google'a z wizją. Więc jest coś takiego jak aistudio.google.com/live, czyli aistudio.google.com, nie jak powiedzieć po polsku backslash, to jest na prawy shift, na lewo klawisz, tam gdzie jest ten znak zapytania i live, ok? To jest zupełnie za darmo, bez limitów, można testować. Dlaczego jest warto to testować i się bawić tym? Ponieważ to ma wizję. AI mają już oczy, widzą świat. Pierwsze wyszło dzisiaj Google, drugie wyszło dzisiaj OpenAI. OpenAI jest lepsze, ale to jest absolutnie darmowe. Google jest absolutnie darmowe i jest absolutnie bez limitów. Bez limitów. Jedyny problem jest taki, że nie mówi dobrze po polsku. Pisze dobrze po polsku, ale nie mówi. Mówi po angielsku, więc bardzo przepraszam. Będę rozmawiał z nim po angielsku. Więc zrobimy takie testy, że dam to, powiem mu, co widzi na ekranie. Powiem mu, co widzi na ekranie. Pierwszy był Lesiu, druga była znana aktorka z nie powiem jaka i ta aktorka z Polski absolutnie nie powinien zgadnąć. Jestem bardzo ciekawy. I ostatnie damy ten samochód, czyli damy sobie open image in new tab. Ok, damy sobie screenshot, ciach, kopię i zrobimy ostatni MS Paint. I to jest samochód, możemy zobaczyć z którego roku. Zapamiętajcie to, typ samochodu, z którego roku, ok? I teraz, żeby nie oszukiwał, wyłączyłem wszystkie tutaj <laughs> w moim wyszukiwarce te wszystkie strony, ponieważ on potrafi wszystko przeczytać i zorientować się, co to jest. Nie tylko ze zdjęcia, ale też dlatego, że tu na tabie pisze, co to jest. Więc jesteście gotowi na to? Czy <laughs> siedzicie? Ok. Share screen. Cały screen.
Okay.
Please be quiet.
Got it. Is there anything specific you'd like me to do with the screen share?
Yes, I will show you a picture and you will try to guess what picture this is. What do you see in this picture? Co ty widzisz w tym zdjęciu? Please talk in English.
All right, I see a portrait of a man with white hair and a mustache. He appears to be older and is wearing a dark suit.
Do you think this is a famous person? Czy ty myślisz, że to jest sławny człowiek?
Yes, I do think that he is a famous person. He looks like Lech Walesa, the former president of Poland.
Very good. Your Polish is terrible though. It's Lech space. What's his last name? Give me all the letters.
Okay, his last name is Waokasa. Ah.
<laughs> You spoke in English and Polish. Just in English, give me his letters.
My apologies. The letters in his last name are Walesa.
Very good. I'm impressed. Okay. I switched pictures. Do you see a different picture now on my screen?
Yes, I see a screen with multiple smaller images at the bottom, and the portrait of.
That's wrong. No, please take a look again.
Okay, I apologize. I see the picture of Lech Walesa is still visible. There are also four additional thumbnails at the bottom of the screen, one of which shows a woman with dark hair.
Ah, I see. Can you not talk and I will talk in Polish, and once I speak in English, you can talk, okay?
Understood. I will remain silent until you speak in English.
Okej, więc on ma taki lag i on nie nadąża z tymi zdjęciami, więc powiedział, jakie zdjęcie widzisz? Ja ciągle widzę Lecha Wałęsę i te zdjęcia na dole. Więc zobaczymy, czy teraz będzie mówił. Okay, enough time passed. Do you see there was some kind of a lag? Do you see a different picture from the Lech Wałęsa one?
Yes, I now see a picture of a woman with dark, curly hair, smiling. She's wearing a patterned top and a dark cardigan.
Okay, I will ask you in Polish, but you answer in English, please. Just, okay?
Okay, I understand.
Kto to jest? Jak myślisz? Czy to jest sławna osoba?
I am not certain if she is a famous person, but it is a picture of a woman.
Okay, I will help you. This is a famous person. Who do you think this is? Take a wild guess.
Okay, I will make a wild guess. Is it the actress Marion Cotillard?
No, no, no. I will help you a little bit. Think British Indian actress.
Okay, with that hint, is it Archie Panjabi?
No, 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 no. Her last name starts with a V.
Okay, with the last name starting with V, is it Freida Pinto?
No, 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 no. I said British Indian.
Ah, my mistake. With those clues, is it Indira Varma?
Ah, finally. Yes, yes, yes. Well, you had some issues there. You had a problem.
Yes, it seems I did have some trouble with the visual information. I'm glad I got it right in the end.
<laughs> Very interesting talking to you. I have a few more questions about pictures. Who do you think this is? This is gonna be hard.
Okay, I see a new picture. She looks like a woman with short brown hair, smiling. She's wearing a dark blue dress. Is it the actress Andrea Osvart?
No, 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 no. Wrong country.
Okay, my apologies. Could you give me a hint?
Sure. Think a Central European country?
Okay, with that hint, is it the Austrian actress Ursula Strauss?
No, no, not yet. I changed the picture. This is another picture of her when she was younger. Do you see it? He's thinking. It's a very difficult question.
Yes, I do see it. It's a picture of a woman with long blonde hair and bangs wearing a gold dress.
Okay, you looked at both of these pictures of the same woman with she had different hair color. I'm gonna give you a hint. It's a Polish actress.
To jest bardzo trudne dla niego, ponieważ on nie ma aż tylu danych <laughs> z całego świata, jakichś tam nieznanych aktorek.
Okay, with that hint, is it the Polish actress Magdalena Cielecka?
No, I'm gonna give you another hint. Her first name starts with a J.
Okay, with that additional clue, is it the Polish actress Joanna Kulig?
No. Try another Joanna. To jest bardzo trudne dla niego. <laughs> Ale próbuję. Teraz wszystkie sortuję, wszystkie zdjęcia polskich aktorek ze wszystkich źródeł, żeby znaleźć, co wujek Timo się pyta. Super trudne zadanie dla niego. I something went wrong, więc <laughs> to jest problem. Ok, to powinno być proste, więc <laughs> złamałem sztuczną inteligencję. Sorry, to jest zbyt trudne dla niego. Okay, hey AI, I have an easy one for you. This is a picture of what? What am I showing you right now?
Sure, the picture is of a white two-door Nissan Sentra. It also has a black sunroof and tinted windows.
So this was not an issue for you. It's easy for you to recognize a car like that, huh?
Yes, I am good at recognizing cars. It was not an issue for me. Is there anything else I can help you with?
Can you give me the year this car was made? Take a guess when it was, what model is this?
Certainly, that Nissan Sentra is likely from the early 1990s, possibly between 1991 and 1994.
Okay, thank you very much. Nice chatting with you.
You're welcome. It was nice chatting with you as well.
Okej, więc test wypadł tak sobie dobrze, więc z Wałęsą nie miał problemu. Z Indirę, jak mu pomogłem <laughs> trochę, to znał, natomiast bardzo nieznaną polską aktorkę, która jest w ogóle nieznana na świecie, to nie ma w ogóle pomysłu, kto to jest. Natomiast samochód bezbłędnie, więc to, że tam nie zgadł jakiejś tam aktorki polskiej, czy miał problem z tą Indirą, to nie jest problem. To jest rzecz taka, że on naprawdę ma wizję i widzi wszystko. I nie chcę za bardzo pokazać, jak działa na moim telefonie, ale mogę rozmawiać z nim i to, co on widzi przez kamerę w moim telefonie, on będzie komentował i będzie mówił, co widzi, co jest niesamowite. Także wiesz, nie śmiejcie się z tego, że nie zgadł tam aktorki polskiej, czy amerykańskiej, czy tej brytyjsko-indyjskiej, której w ogóle, wiecie, nie zna. Ale samochód na przykład bezbłędnie. Powiedział, że to jest Nissan Sentra, prawdopodobnie ze wczesnych lat 90., 91 powiedział nawet, więc bezbłędnie zgadł. I oczywiście Wałęsę zgadł bezbłędnie także. Także 2 na 4. A to, że nie zgadł tych aktorek, to naprawdę jest nieważne. Więc słuchajcie, jestem pod wrażeniem, że widzi to. Aha, jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Przetestowałem go. Mianowicie, ponieważ wujek Timo ma stary komputer, to używa coś takiego jak bardzo obscure taka funkcja, że możemy mieć USB stick i używać go jako boosta do RAMu. Ok? Więc możemy kliknąć tutaj, możemy kliknąć na Properties. Jest coś takiego jak Ready Boost, to jest beznadziejne, ale wujek Timo to używa, bo ma stary komputer, możecie się śmiać. I się spytałem go, słuchaj, a czy mogę użyć, jak mogę sobie zrobić więcej RAMu? No to powiedział, ok, możesz zrobić sobie, kupić sobie lepszy komputer, pacanie, czyli to kupić sobie tam lepszy ekwipunek, ale mówię, słuchaj, jakaś opcja jest, która nie muszę kupować nowej części komputerowej, to on powiedział, jest parę opcji i wymienił to też, co ja używam, czyli tego Ready Boosta. I słuchajcie, ja mówię, to krok po kroku mi powiedz, jak to zrobić. To on mówi, no to znajdź, włóż tego USB sticka, nie? Do komputera. Ja mówię, ja już to mam. To on mówi, kliknij na to, kliknąłem. Teraz kliknij na to prawą myszką i pójdź do Properties, co też zrobiłem. To on powiedział, a pójdź do tabu Ready Boost i kliknij na tą opcję. Ja mówię, kliknąłem, potwierdził, że kliknąłem. Po czym powiedział, ok, no to kliknij Apply i kliknij OK. Więc jeżeli chodzi o rzeczy komputerowe, żeby na przykład pomóc ci w Windows, to nie ma w ogóle z tym problemu. A dałem też następny test. Nie chcę za bardzo Wam pokazywać, jakie mam procesy, które są running w moim komputerze, ale dałem Ctrl Alt Delete, czyli Task Manager. Dałem go na cały ekran i powiedziałem, słuchaj, jakie procesy są bezpieczne, żebym zrobił end task, żebym zakończył, żebym używał, żebym miał na przykład więcej tego RAMu. To on mi dał wszystkie procesy, które spokojnie mogę sobie zakończyć, żeby przestały działać, które są bezpieczne. I jeszcze się spytałem, czy to są bezpieczne procesy do zakończenia. I on mówi tak. Co jest dla mnie niesamowite. Ja oczywiście znam odpowiedzi na te pytania i wiem, które procesy są bezpieczne, na przykład tam Microsoft Text Input, czy jakieś tam inne. Ale to, że on to wie, więc jest tak, że może krok po kroku to robić. Po prostu to jest niesamowite. Niesamowite. Ok, nie mogę się powstrzymać, damy mu następny test. Mianowicie puścimy mu ten film, tam gdzie nie ma tytułu. I chcę, żeby on to zobaczył, więc tylko tu mi będzie to. Czy możemy to jakoś zrobić lepiej? No, ponieważ tu jest tytuł i on to oczywiście przeczyta i będzie wiedział, co to <laughs> jest. Więc może zrobimy to tak, że ja to zachowam na komputer swój własny, na twardy dysk i puszczę ten film gdzieś tak od środka i nie powinno być, wtedy on nie powinien dostać clue, nie powinien wiedzieć, że to jest, bo tutaj od razu przeczyta, prawda? Pisze tytuł, więc on jest na tyle mądry, że przeczyta. Więc zrobię ten film i notabene chcę wam coś też pokazać fajnego.
Ok, więc chcę wam coś pokazać fajnego. Notabene. To jest program, który nie ja napisałem. To jest program, który napisał AI. Po prostu dam mu prompta na ChatGPT przez OpenAI. I ten skurczybyk O1 absolutnie bezbłędnie napisał. Dałem mu prompta, że chcę, żebym miał taki program, który możemy zrobić następującą rzecz. Możemy dać tytuł. Tytuł to jest Mystery City, żeby nie wiedział. I możemy też dać tutaj browse. Ok, nie chciałem Wam pokazywać, co jest na moim komputerze za bardzo, ale możemy tu pójść do browse. On otwiera wtedy moje Windows i mogę sobie wybrać folder w moim Windows i to nie ja napisałem, to jest w Pythonie. To nie ja ani słowa nie napisałem, ani jednego słowa w tym programie nie napisałem. Po prostu dałem mu zadanie i na początku mi dał, żeby, na początku chciałem, żeby tylko był YouTube URL, czyli adres. Później chciałem, żeby zmienić tytuł, a później powiedziałem, żeby dało mi w Windows moim, gdzie mam zachować. Mało tego, na końcu sobie zrobiłem, czy chcę audio tylko, czy całe wideo. I na końcu jeszcze dodałem sobie progress bar i procent, ile, jak to szybko się ładuje. I widzimy teraz, to działa i jestem pod wrażeniem, ponieważ ja w tym kodzie ani jednego zdania, słowa, ani jednego przycisku nie nacisnąłem. Po prostu wszystko przez chat GPT i ono mi napisało w Pythonie bez problemu. Bez problemu. I już jest to wideo na moim lokalnym downloadzie. Ok? Więc mamy to wideo. A jest dosyć słaba opcja, ale ok, nie wiem, czemu takie się zły się zrobił. Coś musieli zmienić, ponieważ to zawsze mi dawało 1080p, a teraz zmienili, to możliwe, że Google coś znowu zmieni w swoim YouTubie, żeby nie najlepszej opcji brało, będę musiał znowu z ChatGPT pogadać. Ok, więc robimy test na nowo. Hey, Mr. Google AI, I want to show you a film and you will try to tell me what you're seeing, okay? I'm gonna show you a few seconds and then you will, sorry, and then you will tell me, okay?
Sure, Okay, I will wait to see the video and then describe what I see.
Okay, what country is this? Jaki to kraj? Please speak in English.
Sure, I see a group of people walking in what looks like a subway station. Based on the signs with what looks like Korean lettering, I believe this is in South Korea.
Can you guess the city?
I'm not able to tell the exact city from this video. It would be difficult for me to tell based only on the visuals.
Understood, but you're sure that it's South Korea?
Yes, based on the Korean script on the signs, I'm confident that the video was taken in South Korea.
Więc bezbłędnie zgadł, że to jest Południowa Korea, ponieważ przeczytał znaki na filmie, które są, że to jest stacja metra pod ziemią i jest znaki po koreańsku i bez problemu zdał ten test. Więc wow, słuchajcie, nowy świat. Okej, nikt tego nie obejrzy do końca, a ci, co obejrzą, powiedzą, że to głupie jest. To nie, to jest po prostu niesamowite. A teraz zobaczę, dlaczego mój YouTube'ek, który został napisany nie przeze mnie, tylko wszystko było skodowane przez AI, a dlaczego nie wziął najlepszej opcji, którą mógł ściągnąć, tylko tam 480p czy coś. Ok? Bye bye.